Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale. W tym filmiku powiem wam, co ja będę robił, nie? A mianowicie będę tworzył listę MP3. Co to jest? A header to nagrywałem. Później ten. I mam tworzyć listę MP3. Powiem wam, jak się tworzy listę MP3. <clears throat> Musicie wziąć na YouTube, wejść i sobie normalnie zobaczyć, jakie piosenki wam się podobają, nie? Następnie musicie spisać te piosenki sobie najlepiej na kartkę lub na plik na przykład tekstowy w Wordzie lub w notatniku lub w Paincie, jak kto woli, na komputerze swoim. I tu są na przykład taka lista MP3. Ja tą listę będę tworzył na pendrive'a. Nie robię ją na YouTube'a, tylko robię ją na pendrive'a i powiem wam, jak się robi. Tam jest taka strona Ulub chyba. I z tej strony się pobiera. Można też z YouTube'a specjalnymi programami lub specjalnymi stronami <clears throat> pobierać listę, ten piosenki MP3, ale to tam jest wszystko w internecie, sobie to zobaczycie. Tu dostałem taką listę do pobrania. Mike Perry, The Ocean, Fit, czyli fit, fyty to jest zawsze fit. Schychy, coś tam. Nie wiem jak to, nie znam się, nie mogę się doczytać. Richard, <clears throat> a to jest 0 chyba, pozycja tu 1. Richard Orun, coś tam. Ewa Simons, coś tam. Drugie. Cbol, <clears throat> Magit Symphony, Rocka B, Baby, Boby, Clean, Mantit Fyty, San Paul. I tak słuchajcie tych, Alan Walker, Alone. 5. A co to jest, słuchajcie? To znaczy, jak ktoś wam na liście MP3 napisze taki kurde kreskę, dwie kreski, taki i taką kreskę, to znaczy, że to jest Alan Walker. Widzicie? To znaczy, że to jest, znaczy to co do góry. O, Alan Walker to to. Swg me to slep. Slep. <clears throat> Lista jest fajna. Listę najlepiej pisać na kartce w kratkę, gdyż później nic się nie miesza, bo kratka nam ładnie wydziela do danej MP3, do danej nazwy po prostu ten miejsce. O kurde, ja tego nie ściągnę przez 3 dni. Fuck, będę musiał siedzieć cały dzień i ściągać.
No niestety. Ale ściągnę. Po świętach. Po świętach ściągnę. Ja bym to w ogóle piosenki świąteczne najlepiej chciał. O. Schody do nieba. Jeden uśmiech, jej. To pewnie jakiś disco polo. No tak, lista MP3 jest fajna. Idę już powoli ściągać pioseneczki. I będę kończył już ten filmik i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Zapraszam Was do innych moich filmików na kanale. Można znaleźć tam też moje piosenki, wierszyki. Jeżeli jakiś filmik Wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i udostępnić swoim znajomym filmik, piosenkę, wierszyk na Facebooku. Uśmiech. Uśmiechnijcie się, ludzie. I tyle. No, trzymajcie się. Cześć, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa, cześć. Uśmiech.